Cześć. Dzisiaj mamy 18 lipca. Przyszła tu do Marcina obejrzeć, co robi. Kaś tu siedzi schowany. Marcin?
No. No siema. Kurde, tu szykuję świeca. Będziemy dezynfekować te pomieszczenia tu. Nie wiem, jak tego się użyło, ale już udało mi się ściągnąć ten dekel. Teraz będziemy to musieli otworzyć. Myślę, że to będzie ok. Wszystko jest uszczelnione. Dziadek gołębie wziął, bo tam były dwa gołębie w klatce. Żeby nic im się nie stało, to wzięliśmy ich.
No, szkoda by ich było.
No, myślę, że wszystkie dziury są pozatykane.
By się przekręcili.
Widzicie, jak tu jest czysto? Znaczy, jakie echo teraz się niesie?
No, tu te wszystkie deski, masakra.
No, posprzątane jest.
Krzyż jak w salce parafialnej.
Dobra.
<laughs>
Zawsze.
Zawierej.
Zawsze to. Dzisiaj Agata mogę burstag, musi jej złożyć życzenia. Film będzie jutro dopiero, ale to z opóźnieniem.
Wiecie, jaki dostałam piękny geszynk?
Z opóźnieniem.
No.
Dobra, uważaj, to odpalę. Ktoś to będziemy uciekać.
To ja się boję.
Aha, jeszcze my w to. Jeszcze tu jest dziura. Taśmą to mogę przekleić.
Dostała te upragnione kwiotki, na które tyle czasu zbierał. Ale wiecie, jakie piękne? <laughs> Piękne.
No, dobra. Gitara może być. Zamknę okna, bo to jest...
No, te szyby.
Petarda to szyby.
Jakie czyste.
No.
Przejrzyste.
Dobra, odpalamy to. Uważaj, Agata, bo jak to wybuchnie, to jest petarda po prostu.
To mam uciekać. To jest stana z dalszy.
To tak na środku, nie? Żeby to... I tu, i tu leciało.
Zgasło.
Zgasło.
O, falstart.
Nie kurza i nie wiem, jak palić.
To dobrze. Marcin, ale do 3 razy sztuka.
Nieudolny.
Co?
To jest zgasło.
I co? I spadła. O!
Pokaż.
Nie, żeby my nie kipli.
O, dymi się fest.
Pięknie. Powiem ci, to wygląda...
Dobra, idziemy, bo się potrujemy.
Pójdź. Pójdź.
To jest jak na weselu, te dymy takie.
No właśnie, chciałam to powiedzieć, że jak ten dym.
Dobra.
Tu nie widać.
To lecimy.
Idziemy obejrzeć. Czy oknami wylatuje?
Nie, nie może.
Nie widać.
Jeszcze. Może potem.
Długo do góry.
No chwila. To się kopci no z tego.
No.
A Kaś to postawił.
Na środku.
Na drzwi tu zawrzył chociaż.
Tu na dole nie. Ale na górze pozawierane jest wszystko.
Żeby tam do głębnika się nie da.
No tu widać. Ja, tam byśmy musieli iść do drzwi, co obejrzeć. To tak, dzisiaj mieliśmy jechać kosić rzepak, ale jednak jest jeszcze trochę za mokro. Gadali. Jutro startujemy, także jutro będzie kolejny vlog nagrany z koszenia. Tam już samik naszykowany, przyczepy też naszykowane. Dzisiaj byliśmy olej spuścić u ujka tam z tych przyczep. O, tu w tym oknie widać, jak jest siwo.
A to tam aż wychodzi?
No wszędzie, nie? Na całe. No bo to jest...
Ale to jest już przed środkiem, nie?
Nie, nie, to jest przed drzwiami. No, także jutro startujemy z rzepakiem, chyba że popadze, no to myślę, że nie będzie.
To fajnie tak wyszło.
No jak świeczka taką płomieniową.
No, jak świece dymne.
No to jeszcze pokażę te kamery, jak my zrobili w kombajnie. Tu jest jedna z tyłu, druga jest na sitach. Na sitach już chyba pokazywałem. Zaraz pokażę wam, jak to widać. Tu jest monitor na szybie z przodu. O, widzicie? Widać tył. To jest akurat cień kombajna. Tu jest tylna klapa. Będzie widać sieczkarnię, jak się cofie. A tu jest drugi na sita i na kombajn. Z bliska.
No lepiej to teraz widać niż wtedy.
No teraz gitara może być.
No.
No dobra. Gaszymy to.
Czekaj, muszę wsteczny włączyć.
No nie spadnie. <clears throat> Bo kto cię będzie zbierał?
Do góry nie polecę, jak to ktoś powiedział, nie?
No ja.
No.
Dobra. To idziemy pod ta przyczepa. Że te burty pokozać.
Co idzie obejrzeć?
Burty pokozać.
Tak to wygląda. Już mam blacha na podłoga zespawano. Burty przedni prawie że na gotowo pospawane. Tu jeszcze muszę jedynie tak piony. Nie wiem, czy całe spawać piony, czy też co kawałek, bo tu na dole i na górze będzie co kąsek. Brakuje tu jeszcze tych trójkątów. Nie, Agata?
Ja.
Tu już zacząłem coś ucinać, ale przyjechał ujek i zaś z kombajnem zaczęliśmy robić. No. No i myślę, że sobota albo w niedziela. Idziesz w niedzielę do roboty?
Ja.
No to w niedziela coś porobię coś. No, bo pewnie piątek, sobota będziemy kosić rzepak. No to zaś nie będzie czasu. Ciekawe, jaka kolejka będzie na skupie. Jak zaś tam będzie czas toć wiecznie, to...
Trzy światy.
No. Mam nadzieję, że nie. No to w sumie tyle by było w dzisiejszym krótkim odcinku. Pamiętajcie, żeby Agacie złożyć życzenia.
Ojej, nie trzeba.
No. Potem zrobimy na live'ie na prezent do Agaty zrzutka.
<laughs> Jasne.
No i kończymy, no w sumie nie będę przedłużać. Także trzymcie się do jutra, bo jutro kolejny vlog. Do następnego. No w sumie do jutra.
Do jutra.
Dobra, trzymcie się, na razie.
Na razie.
Pozdro.
A, moim takim, bo jak każdy mi życzy spełnienia marzeń, nie?
Co? No.
No to ja mam takie marzenie, żeby nasi widzowie z nami zostali, nie?
Żeby łapki w górę dawali i...
I żeby nas ino przybywało wszystkich.
No. Także musicie subskrybować kanał, zostawić łapkę w górę i pozdrowienia dla widzów, a hejterom.
Marcin.